Budżet miasta jest rekordowym zarówno pod względem wydatków bieżących, jak i wydatków majątkowych, więc będzie to największy rok inwestycyjny, o ile oczywiście ten plan będzie zrealizowany, jest to kwota miliarda złotych. Takiej do tej pory w historii Szczecina nie było.
Jakie inwestycje planują Państwo w pierwszej kolejności?
Przede wszystkim kontynuacja tych inwestycji, które już realizujemy, a są to znaczne inwestycje jak budowa stadionu czy budowa fabryki wody naszego szczecińskiego aquaparku, kontynuacja przebudów ulic jak węzeł Łękno czy węzeł Granitowa, ale także rozpoczęcie nowych inwestycji, które są w tej chwili albo po rozstrzygnięciu przetargowym, albo w fazie przygotowania przetargów. Co do zasady są to projekty, przedsięwzięcia związane z dofinansowaniem z Unii, podobnie pewnie jak w innych miastach w Polsce. Wyzwaniem jak dla każdego miasta tego typu, tej wielkości, miasta rozległego, jakim jest Szczecin, to jest drugie, trzecie co do wielkości miasta pod względem powierzchni w kraju, jest niewątpliwie transport i komunikacja. To zresztą są największego typu wydatki, czyli żeby mieszkańcy mogli się sprawnie poruszać. Przyrasta nam ilości samochodów, komunikację miejską musimy rozwijać, musimy zachęcać również mieszkańców do tego, żeby do tej komunikacji miejskiej się przesiadali. Oczywiście tak jak w wielu miastach, być może Szczecina ten problem mniej dotyczy, ale szeroko pojęta ekologia. Tu Szczecin stawia zresztą na swoją strategię Floating Garden, zielonego miasta, miasta nadwodnego i wszystkie inwestycje zmierzają ku temu, by ten jakby standard miasta utrzymać. W ostatnim czasie w Szczecinie mamy boom inwestorski, jeżeli chodzi o inwestycje o charakterze logistycznym, spedycyjnym, budowy hal, w których następuje montaż. Natomiast pewną bolączką Szczecina jest brak jednego dużego podmiotu, jak w innych miastach, chociażby Orlen. Tego typu przedsiębiorcy tak dużego nie mamy, który by odprowadzał tak wysokie podatki, jeżeli chodzi o CIT. Natomiast mamy oczywiście dużych przedsiębiorców związanych z charakterystyką Szczecina, jego położeniem, czyli głównie z Zarządem Portów Morskich Szczecin Świnoujście, tam podmiotów funkcjonujących oraz tego, co się wiąże z tak zwanym przemysłem offshore'owym. No i ostatnia taka domena Szczecina, w której chcemy funkcjonować, to jest rozwój branży BPO, IT, chociażby w sferze automotive. To się rozwija, silny Wydział Informatyki, następne silne przedsiębiorstwa, które stawiają na ludzi młodych, którzy nie tylko potrafią się posługiwać sprawnie językami obcymi, ale również są biegli w informatyce.